Jak włączyć w iPhone'ie tryb skupienia podczas jazdy samochodem. Ale zanim o tym, zasubskrybuj mnie, żeby nie ominęły Ciebie tego typu ciekawostki. Już Ci mówię, o co mi chodzi. Wchodzimy w ustawienia iPhone'a, teraz wybieramy tryb skupienia. Po prawej stronie u góry wybieramy plusik, następnie klikamy jazda i przechodzimy do trybu. Dostosuj tryb skupienia. I pierwsza opcja, którą tutaj mamy, możemy sobie zaznaczyć osoby, do których mimo wszystko będziemy mieli dostęp podczas jazdy. Klikamy w osoby, klikamy plusik dodaj, dodajemy konkretne osoby. Teraz wybieramy odpowiedzi, klikamy w odpowiedzi i gdy wybierzemy na przykład wszystkie kontakty, to do wszystkich będzie ta informacja, która jest poniżej, wysyłana. Możemy sobie oczywiście tą treść odpowiedzi wyedytować, klikając w nią, więc jeżeli czujesz taką potrzebę, to możesz sobie ją wyedytować. Dlatego zrób, jak uważasz. I tutaj ostatnia opcja, którą chcę Ci pokazać, to jest ekran blokady. Klikamy wybierz i zostaniemy, zobacz, przeniesieni tutaj do możliwości utworzenia ekrana blokady, który nie będzie nas rozpraszać podczas jazdy. Także wybierasz konkretny, zaznaczasz i u góry klikasz OK. A jeśli chcesz być na bieżąco, nie muszę mówić, co masz zrobić.